Dzień dobry, mam na imię Łukasz. Przeczytam wam dwa teksty z tomu pod tytułem Łamigłówki. Pierwszy to będzie zagadka, więc jeśli ktoś zna odpowiedź, proszę wpisać w komentarzach. Rodzina Kusiów szła na Białoruś. Kusie z Przemyśla szli na Białoruś. Szła babcia Lusia i dziadziuś Piotruś, tatuś Kuś Feluś, mamuś i córuś, synusie Jędruś, Wojtuś i Juruś. Jędruś ssał cycuś swojej mamusi, bo był malusi. Do Białorusi był kawał drogi, Kusiów z Przemyśla bolały nogi. Dziadziuś niósł wnusia, Piotruś Wojtusia, tatuś niósł córuś, a Lusie Juruś. Tak na Białoruś Kuś nosił Kusia. A teraz pomyśl, kto niósł Jędrusia? Teraz zagadka kryminalna. Detektyw Baran i sprawa ukąszenia bobra. Major Baran brnął przez Brudno. W Brudnie było bardzo brudno. Baran burknął: trudno, dobra, mam tu w Brudnie kumpla, bobra. Bóbr był w Brudnie, zażył sławy, bo rozgryzał brudne sprawy. Nie, że brykał. Bóbr miał branie, bo brudnianom robił pranie. Baran wszedł doń bez pukania. To natura jest barania. W pralni ujrzał ciało bobrze. Prawie martwe. Oj, niedobrze. Bóbr mamrotał coś bez składu. Baran ujrzał kroplę jadu i ślad zębów. Dał odtrutkę i na drzwiach zatrzasnął kłódkę. Tuż przy pralni był bar. Baran wszedł do baru niczym taran. W barze ujrzał zbirów paru w okolicy kontuaru. Przecier z brukwi ssała kobra. Tuż przy kobrze rzeczy bobra, boa z Goa, sztuka spora oraz pyton z Bora Bora. Baran nie chciał żadnych sprzeczek, raz, dwa zrobił porządeczek, bo barczysty był i byczy. Ty, z przecierem! Tak doń ryczy. Wiem, że ty ugryzłeś bobra. Skąd on wiedział, że to kobra? Dziękuję.